Cześć, dawno nie robiłem unboxingu, ale ostatnio zrobiłem kolejny zakup u naszych przyjaciół z Chin i postanowiłem pochwalić się urządzeniem, które kupiłem. Tym bardziej, że <laughs> zachęciło mnie to, że jest dosyć schludnie i ładnie zapakowane. Jak widzicie tutaj na filmie, jest to kolejny regulator. Tym razem jest to regulator ESmart, model trzeci, ESmart3. On wygląda chyba dokładnie tak jak tutaj na tym opakowaniu. Jest to również regulator MPPT, tym razem troszeczkę mocniejszy, ponieważ aż 40 amperów. No, napięcie jest samoadaptacyjne, także no, w zależności od tego, jak sobie wykryje, to tak będzie działać. Czemu kupiłem kolejny regulator? Tak jak wspominałem w poprzednich filmikach, po prostu z moim obecnym regulatorem mam problemy, jeśli chodzi o monitoring zdalny, bo lokalnie tutaj z domu jeszcze się da, spokojnie jeszcze mogę sobie poradzić. Najwyraźniej zakup tego urządzenia, tego konwertera portu RS485 do Wi-Fi pomógł i teraz nie wiesza mi się tutaj tak jak to robiło wcześniej, no ale mimo wszystko nadal mogę to tylko wyświetlać na laptopie, który mam w domu. No teraz obecnie jak trzeba siedzieć w domu, no to nie ma problemu, ale kiedyś się w końcu wyjdzie i chciałbym to zdalnie wiedzieć, zdalnie widzieć, no to jest problem. A to urządzenie ma taką opcję, jak tu otworzę opakowanie, ma, proszę Was, takie coś w zestawie. Znaczy w zestawie jest to opcjonalne, można to sobie domówić bądź nie. Jest to też taki jakby adapter, chyba RS 485, bo na obudowie zauważyłem, że też jest 400 na opakowaniu, że też jest 485 port to tutaj i Wi-Fi, ale najciekawszą funkcją tego jest to, że wspiera chmurę i jest już tutaj aplikacja, tutaj dołączona jest instrukcja. Jeszcze się z nią nie zapoznawałem do końca, ale tutaj ten obrazek i podpis Cloud Server no, rokuje pewne nadzieje, że tak powiem. Jest kod do pobrania aplikacji. Można sobie tą aplikację po prostu zainstalować. No i liczę na to, że da się to po prostu zdalnie na komórce, na tablecie, na komputerze, może przez stronę www jakoś monitorować.
Że w zestawie jest dołączone właśnie to urządzenie. Jest takie dosyć małe, zgrabne, lekkie. Nie ma żadnego portu zasilania, więc z pewnością zasilane jest tutaj po porcie RS485 z regulatora. Tam chyba idzie 5 V po tym porcie, więc takie jest tego napięcie. W zestawie jest też przewód, standardowa RJ, dosyć krótka, taka prawie że symboliczna. No ale to urządzenie nie musi być z dala zamocowane, ponieważ wystarczy, żeby było w zasięgu Wi-Fi. Także sam przewód jest taki symboliczny, taki nawet chyba nie pół metra, 30 cm, może 40. Co tam mamy dalej? To jest chyba już wyposażenie standardowe. Jest to czujnik temperatury. Czujnik temperatury na złączu takim samym jak tamten regulator miał. Widać, to jest jakiś standard i Chińczycy stosują się chyba do jednego wzoru praktycznie. Podejrzewam, że ten czujnik będzie zgodny z moim bieżącym regulatorem. Z ciekawości sprawdzę to w wolnej chwili, ale wydaje mi się, że będzie działało. Ale jest to tak naprawdę zwykła sonda. Tutaj jest blaszka, wytłoczka, półtulejka troszkę. Jest zalana jakimś lepiszczem, żeby nic nie wchodziło, żadna wilgoć. To wygląda na wodoszczelne. Oczywiście prócz tej wtyczki. Wtyczka taka standardowa. Można sobie zacisnąć. No ale szału nie ma, wiadomo, podstawowa funkcja. Podejrzewam, że tam jest albo dioda, albo rezystor. Co ciekawe, w zestawie jest śrubokręt i to, proszę Was, taki ciekawy, dwustronny. Można go sobie przełożyć, tak? I mamy śrubokręt. Śrubokręt płaski, jeszcze z regulacją tutaj, o, ciekawe rozwiązanie, z regulacją głębokości. A gdy potrzeba, możemy przełożyć to w drugą stronę. To jest zabezpieczenie. No i mamy krzyżaczek. Fajny, fajny śrubokręt, przyda się. I co mamy dalej? Dalej mamy taką ładną polistyrenową, czy z czego to tam jest, wytłoczkę, taki plastikowy styropian. No i mamy regulator. Tym razem czerwony, więc teraz nie będzie zielonej energii, będzie czerwona. Czerwone są szybsze, tak jak mówią, tak. Dotyczy samochodów. Ciekawe, czy sprawdza się przy regulatorach.
Jest w zestawie instrukcja, nie komiks, tylko książeczka. Instrukcja w języku angielskim. Tak, całkowita, cała w języku angielskim. Także poczytam sobie do poduszki. I tu mamy właściwe urządzenie. O, jest ciężkawe, od razu mówię. Jest to też regulator MPPT, więc podejrzewam, że ma jakieś tam induktory. No, muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę ciężki. Parę kilogramów tutaj waży. No, jest dostosowany ten model do 40 amperów, dobrze pamiętam? Tak, do 40 amperów, a widziałem, że jest możliwe również kupić wersję 60 amperów. Oczywiście to już wyciąga tylko przy najwyższym napięciu, przy tych 48 V. No niemniej jednak samo urządzenie wydaje się być bardzo solidne. Z tyłu jest wentylator. Przez tą kratkę widzę tam radiatory aluminiowe, także rzeczywiście są tam jakieś elementy wymagające chłodzenia. Nie są przykręcone od spodu obudowy, tak jak to zazwyczaj się dzieje w regulatorach, że spód obudowy, to jest chyba też metalowy, że spód obudowy jest po prostu radiatorem. Zaraz sprawdzimy, mam tutaj pod ręką magnes. Tak, jest to metal. Metal, cała obudowa jest metalowa, co z pewnością też nadaje wagi. Jest również etykieta. Zobaczmy, co tutaj mamy. Maksymalnie 150 V. No i tutaj są moce, jakie można wyciągnąć. 2000 W tym modelem. Przy mojej instalacji maksymalnie 520, co i tak jest w tej chwili nieosiągalne. No ale idźmy dalej. Co tu jest? Zastanawiam się, jak do tego się dostać. Złącza są w sumie standardowe. Wszystkie regulatory praktycznie mają przynajmniej 6 tych podstawowych złącz, czyli do podłączenia paneli fotowoltaicznych, baterii i obciążenia. No, złącze do podłączenia czujnika temperatury i tutaj do monitoringu RS485, czyli do podłączenia tego urządzenia. Ciekawe, czy będzie to współpracować z moim obecnym panelem. Spróbuję to sprawdzić. Żeby dostać się do śrub, które przytrzymują tutaj kable, najprawdopodobniej trzeba odkręcić tą tutaj małą obudowę, tą część. Także zaraz zobaczymy. Jako że mamy dołączony śrubokręt, można to zrobić szybko i od razu. Pewnie dlatego ten śrubokręt został dołączony. Miło ze strony producenta. Także od razu na żywo, można by powiedzieć, odkręcę. Tak, schodzi. I tutaj mamy największą kostkę, jaką kiedykolwiek widziałem, szczerze mówiąc. To jest naprawdę bycza. Kable są porządne. Prześwituje troszeczkę elektroniki. Zobaczymy, rozbiorę któregoś razu i na filmie pokażę Wam, co znajduje się w środku i jakie chipy tam można zastać. I co jest w tej części tutaj regulatora, ponieważ ta część wydaje się taka najcięższa. Tam jak tak spoglądam, widzę radiatory. Podejrzewam, że jest tam jeszcze jakiś induktor. Przy takim natężeniu prądu musi być raczej solidny. Ale to odkręcę i Wam pokażę. No dobrze. Teraz spróbuję zrobić parę podstawowych testów. Spróbuję dobrać się tutaj jakoś do tych kostek i spróbuję podłączyć to pod swój zasilacz i zobaczymy, jak działa ten regulator, przy jakich napięciach pracuje, przy jakich się wyłącza i czy działa mój panel z niego. Także wracam za chwileczkę.